Nela, nie wiem, myślałam, że jak z nią wyjdę, ona się uspokoi, ale to
A w nocy?
Nie, Ada.
No to co, jakbyś chciałby, żebym ci podał rosół, tak? No rosół jak tak, ale to może Maciek.
Maciek podał tam dalej.
Ja akurat kupiłam świeże, gotowałam.
Maciek w ogóle nic?
Ale tak zwariowanie jak dzisiaj to ja nie pamiętam.
Dlaczego?
No bo miało być o 3:00, teraz już jest koło 5:00 chyba.
No ale jak oni zjedli nóżki i tam coś jeszcze, to...
I wiesz, no bo to wszystko przez ten telewizor się.
Bo ten tatar.
Z uwagi na telewizor trzeba go, wiesz, proszę ciebie.
Teraz obiad na telewizor.
Opóźnienie nastąpiło.
Rosołem.
A duży wybór był telewizorów, czy tylko Dużo było.
Dużo.
Tak, bo to jest ten sklep tam, co ci mówię.
Ale ja chciałam 50, 50 nie było.
To masz 55.
A jaki to jest? 55, jeszcze większy.
Się trzyma.
No, a on będzie miała ile lat? Ze 14 chyba.
W listopadzie. 14 lat.
No bo Jack miał 16.
Co to jest za maszyna?
To pomóż sobie nożem może. Nie?
No właśnie spróbuję.
Albo może to zanieśmy na dwór, tak jak wszyscy chcą tam siedzieć.
Albo okej, bo to jest bardzo dobre, bo to jest w ogóle bez cukru, wszystko mogą jeść.
Z cukrem, ale
Nie, bez cukru, bez grama.
Bez cukru?
Bez. No, dajcie tutaj talerze.
Nie jakiś, tylko Kuba Sienkiewicz.
Nawet jak miałem 60 lat, to że nie goją się te wrzody i one powodują nadżerki i robi się dziura.
O, to twój kolega chyba.
Chłodno jest. A masz jakąś bluzę, Maciek? Maciek Rozalski.
Nie jest tak źle.
Źle nie jest, ale...
Bluza.
A ja zobaczę, czy Maciek czegoś nie ma. Musiałeś wziąć te swoje obrzydliwe bluzę.
Ale to jest kurtka, nie bluza.
No to taka bluza.
No i co z tym twoim głuchym psem? Leci Nela! Do mnie! Kto pierwszy? Edyta czy Nela?
To używają, żeby robić takie długie jedno ujęcie, wiesz.
Ja też tak myślałam. On się w ogóle nie mógł wkuć w ogóle, wiesz. Za długo.
Nawet swojego kolegę Widział.
Tak? Zobacz.
Przewróciło się, niech leży. Cały luksus polega na tym, że nie muszę go podnosić. Będę się potykał czasem. Będę się czasem potykał, ale nie muszę sprzątać. Zapuściłem się, to zdrowo. Coraz wyżej piętrzą się graty. Kiedyś wszystko poukładam, teraz się położę na tym. To mi się wreszcie należy, więc się położę na tym. Coś wylało się, nie szkodzi. Zanim stęchnie, to długo jeszcze. Ja w tym czasie trochę pośpię, tym bezruchem się napieszczę. Napieszczę się tym bezruchem, potem otworzę okna. W kątach miejsce dla odpadków, bo w te kąty nikt nie zagląda.